Strefa euro.
To Strefa Euro w Radiu P I N. Marcin Łukasik. Witam i zapraszam na drugą odsłonę, której gościem jest doktor Jacek Kucharczyk, prezes Zarządu Instytutu Spraw Publicznych. Dzień dobry.
Witam raz jeszcze.
A właściwie dobry wieczór z uwagi na panującą już szaurę za oknem, dosyć ponurą. Równie ponuro, można powiedzieć, wygląda sytuacja wokół strefy euro. Czy po dzisiejszym szczycie, który rozpoczyna się lada moment, szczycie Rady Europejskiej, możemy spodziewać się jakichś przejaśnień?
No, niewątpliwie społeczeństwa krajów Unii Europejskiej oczekują tego, że ich przywódcy staną na wysokości zadania i że wspólnie uzgodnią skuteczne działania, skuteczne sposoby radzenia sobie z tym kryzysem.
Takie mają oczekiwania.
I to jest jedno z takich, jeden z wniosków, które płynie z lektury niedawno opublikowanych badań Eurobarometru, czyli badania europejskiej opinii publicznej zleconego przez Parlament Europejski. To właśnie z tych badań wyra- wyraźnie wynika, że Europejczycy w swojej większości chcą, żeby z kryzysu wychodzić razem i uważają, że tylko wspólne działanie e, daje szansę tak naprawdę na przezwyciężenie tego kryzysu, co jest takim mocnym sygnałem dla tych przywódców, którzy spotykają się w Brukseli.
Społeczeństwo europejskie, jeżeli tak możemy ująć w dosyć generalny sposób, boi się kryzysu?
Społeczeństwo się przede wszystkim jest spory pesymizm co do tego, czy z kryzysu da się wyjść szybko i tutaj, tutaj widać, że większość, większość Europejczyków uważa, że kryzys jeszcze sporo potrwa, więc co, co po części jest chyba dobrą wiadomością dla tych przywódców, bo ludzie nie, nie wierzą, nie liczą na cuda, tak? To znaczy wiadomo, że jest świadomość, jak poważny jest ten kryzys. Są różnice opinii co do tego, jak długo będzie trwało to wychodzenie, ale przeciętnie oczekuje się, że to lata raczej niż miesiące są potrzebne na to, żeby wyjść z kryzysu, choć tu oczywiście kraje, których sytuacja lepiej trochę teraz wygląda e, ekonomicznie, są bardziej optymistyczne niż te kraje najbardziej dotknięte, jak kraje południa. Tam są jakby tych powodów do optymizmu jest jak najmniej.
Mimo wszystko mówimy o latach, co mogłoby zachęcać przywódców do bardziej zdecydowanych kroków, nie obawiając się ewentualnej niechęci ze strony obywateli, czyli wyborców.
Rzeczywiście tutaj można powiedzieć, że w, ty- w tych badaniach jest, jest wyraźna zachęta do działań razem i do działań takich, które wzbudzają nawet kontrowersje polityczne. W tym sondażu między innymi pytano obywateli o to, czy twój kraj powinien pomagać krajom, które znajdują się w kryzysie.
I e, trochę nawet ku mojemu zaskoczeniu zarówno średnia unijna jest na tak, ale także w kluczowych krajach takich jak Niemcy jest zdecydowane poparcie dla pomagania krajom, które są w potrzebie w tej chwili, właśnie w imię tej solidarności europejskiej.
Niemcy?
Zresztą, co ciekawe, także w Polsce w ciągu ostatnich miesięcy, bo podobne badanie przeprowadzono kilka miesięcy wcześniej, wzrosło poparcie dlatego, żeby także i Polska przyczyniała się, pomagała tym krajom w kryzysie, co jest, co jest bardzo ciekawą ewolucją polskiej opinii publicznej w tej chwili. Z tego badania wynika, że wielkość Pola- większość Polaków jest za tym, żeby Polska pomagała przezwyciężyć te, ten kryzys właśnie nawet jeśli chodzi o, nawet jeśli to wymaga jakichś działań z naszej strony, udzielania pomocy innym krajom. No to bardzo, bardzo interesujący rozwój, rozwój naszej, naszego stosunku do tego kryzysu, takiego jednak właśnie poczucia, że my płyniemy w, w jednej łódce z innymi krajami Unii Europejskiej.
Wracając do samego szczytu Rady Europejskiej, on zostanie podzielony na dwie części. Pierwsza w gronie wszystkich dwudziestu siedmiu państw pod wodzą premiera Donalda Tuska. To spotkanie potrwa około godziny. Potem spotkanie w gronie wyłącznie tych krajów, które posługują się wspólną walutą. Jak dotychczas Polska wypada jako prezydencja, która obsługuje, administruje tak duże wydarzenia jak szczyt Rady Europejskiej? Znaczy, bo jego pierwsza część de facto miała miejsce w niedzielę, dziś druga.
No, Polska rzeczywiście tutaj znalazła się w bardzo trudnej sytuacji i to e, tak naprawdę jeszcze zanim zaczęła się e, prezydencja, było wiadomo, że kryzys może nam bardzo utrudnić sprawowanie tego przewodniej roli i realizację naszych priorytetów właśnie w tej sytuacji, kiedy jest kryzys, który w innym stopniu dotyczy i ma inne wymagania co do działań państw, które są w euro i całej Unii. W związku z tym na naszych oczach powstaje no jednak Unia dwóch prędkości, a Polska znajduje się w tej grupie wykluczonych, co bardzo utrudnia nam.
Ale to dobrze czy źle, bo e, francuski dziennik e, Le Monde bodajże wczoraj zauważył, że Polska mimo doskonałego wzrostu gospodarczego jest de facto pominięta przy podejmowaniu decyzji na szczeblu unijnym. Ale z drugiej strony tak naprawdę być może to właśnie ta Europa dwóch prędkości, konkretnie w aspekcie rozwiązywania problemów dotyczących kryzysu, jest tą receptą, aby wyjść z recesji właśnie.
No to jest bardzo złożony problem. Dla Polski w tej chwili to jest problem, jest wyzwanie. I to nie jest dobrze, że my jesteśmy poza tą grupą decyzyjną. E, Powinniśmy się starać, żeby jednak jak najwięcej tych decyzji pozostało do podejmowania w gronie całej Unii, dopóki, przynajmniej dopóki my pozostajemy poza strefą euro.
A jednocześnie spieszyć się do strefy euro?
Oczywiście w moim przekonaniu tak, Polska powinna sobie zadeklarować wyraźnie, że my docelowo chcemy, nie mówię, że trzeba wyznaczać datę konkretną, ale że nadal ufamy w euro, w przyszłość euro i chcemy do wspólnej waluty wejść. I dlatego, że to zacieśnianie współpracy w ramach grupy euro wydaje się nieuniknione, jeśli euro ma w ogóle przetrwać, a przetrwanie euro jest we wszystkich interesie całej Unii, w tym także Polski, więc powinniśmy z jednej strony rzeczywiście obawiać się tego, tej marginalizacji politycznej w wyniku tych procesów, ale z drugiej strony jednak trzymać kciuki za powodzenie reform, które by umocniły euro i spowodowały, że w przyszłości tego typu kryzysy nie będą się powtarzały. I z tej kwadratury jedyne wyjście tak naprawdę, to już oczywiście nie jest program na polską prezydencję, tylko na wiele dłużej. Jedyne wyjście to jest wejście do strefy euro przez Polskę.
Dziękuję, doktor Jacek Kucharczyk, Instytut Spraw Publicznych.
Dziękuję.
Strefa Euro. Program współfinansowany przez Parlament Europejski.